Witam. W dzisiejszym odcinku postaram się wam jak najlepiej przybliżyć sprawę niejakiego wujka Tik-Taka, mordercy i pedofila z lat 40. XX wieku. Zapraszam. Wszystko zaczęło się w lutym 1935 roku, kiedy w Schreine w przeciągu tygodnia zaginęło dwóch młodych chłopców ubranych w modne wtedy mundurki marynarskie. Zdarzenia te postawiły na nogi okoliczną społeczność oraz organy ścigania, które postanowiły sprawdzić, czy w innych miejscach nie zdarzyły się takie przypadki. To, co odkryto, wywołało prawdziwy szok. Okazało się bowiem, że w ciągu ostatnich 2 lat na terenie północnych Niemiec znaleziono ciała 6 chłopców, którzy mieli na sobie mundurki marynarskie. Oczywiste było to, że odpowiedzialny jest za to seryjny morderca. Jak to możliwe jednak, że wcześniej nie powiązano tych morderstw? Wiele rzeczy było ze sobą wspólne. Ubranie, podobny wiek i brak śladów przemocy na ciałach. Wszystkie zgony dodatkowo miały miejsce w okresie jesienno-zimowym. Beztroscy funkcjonariusze uznali wobec tego, że dzieci oddaliły się od domu, a potem nie mogąc znaleźć drogi powrotnej, zasnęły w lesie i zmarły z wyziębienia. Jego ofiarami były dzieci w wieku od 3 do 12 lat. Na ekranie lista jego wszystkich udowodnionych ofiar z datą popełnienia morderstwa. Śledczy i prokuratora twierdzili, że lista jego morderstw może być bliska nawet 100 ofiarom. Kiedy jednak wreszcie połączono te morderstwa, wszystko zaczęło się układać w spójną całość, a kraj był gotowy do szukania mordercy. Problemem był po pierwsze bardzo duży obszar, na jakim grasował psychopata, co wskazywało jednocześnie na kogoś, kto dużo podróżuje w interesach. Właśnie na takich osobach skupiły się organy ścigania, dokonując po kilku tygodniach aresztowania. Z pozoru sprawa wydawała się jasna i policja była pewna, że ma właściwego człowieka za kratkami. Mieszkańcy północnych Niemiec mogli odetchnąć z ulgą, a raczej tak im się wydawało. Podejrzany popełnił samobójstwo, wieszając się w celi. Tymczasem kolejni młodzi chłopcy ginęli z rąk tajemniczego mordercy. 23 marca w pobliżu Wittenbergi odkryto następne ciało, tym razem 11-latka. Śledczy wreszcie zyskali jakiś punkt zaczepienia. W dniu zniknięcia chłopiec był widziany w towarzystwie starszego człowieka w ekstrawaganckim kapeluszu, na którego dzieci wołały Wujek Tik Tak. Teraz sprawy potoczyły się już błyskawicznie.
3 kwietnia w miejscowości Brandenburgii został zatrzymany 65-letni wędrowny zegarmistrz Adolf Seefeld, wcześniej już wielokrotnie karany za przestępstwa na tle seksualnym. Od razu przyznał się on do, zgodnie z dzisiejszą terminologią, molestowania nieletnich, ale zarazem kategorycznie zaprzeczył, jakoby miał cokolwiek wspólnego z popełnionymi morderstwami. Kim był Adolf Seefeld? Urodził się 6 marca 1870 roku w Poczdamie, jako najmłodszy z 9 braci. Na pewno nie miał szczęśliwego dzieciństwa. Jego ojciec był alkoholikiem, zaś matka była prostytutką. W wieku 12 lat padł ofiarą gwałtu dokonanego przez dwóch mężczyzn, co prawdopodobnie miało wpływ na jego późniejsze zwyrodnienie. Mając lat 20 ożenił się, ale żona odeszła od niego już po parunastu miesiącach. 4 lata później po raz pierwszy trafił do więzienia za obrazę moralności. Był to początek jego długiej kariery, w wyniku której spędził w zakładach karnych i szpitalach psychiatrycznych blisko połowę życia. Początkowo obiektem jego perwersyjnych zainteresowań były zarówno małe dziewczynki, jak i chłopcy. Z czasem skoncentrował się jednak tylko na tych drugich. Prokurator oskarżył wujka Tik-Taka o zgwałcenie i zamordowanie 12 chłopców. Proces rozpoczął się przed sądem w Schreinie dopiero 21 stycznia 1936 roku. Tak długie postępowanie przygotowawcze wynikało z szeregu wątpliwości. Sam Seefeld na krótko przed śmiercią, po spotkaniu sam na sam ze śledczymi gestapo, wyznał, że stosował sporządzoną przez siebie truciznę. Trudno jednak stwierdzić, czy mówił prawdę, czy też mówił wszystko, czego żądali torturujący. Kwestia jest do tego stopnia tajemnicza, iż niektórzy uważają, że Seefeld wprowadzał chłopców w głęboką hipnozę i w takim stanie pozostawiał ich na pewną śmierć w lesie. Również motywy, które nim kierowały, nie zostały do końca wyjaśnione. Sąd nie zamierzał okazywać litości z tego tylko względu, że nie udało się ustalić metody mordu. Kiedy proces wreszcie ruszył, zignorowano wszelkie wątpliwości. 22 lutego wujek Tik Tak został skazany 12 razy na śmierć przez zgilotynowanie. Dodatkowo wcześniej miano poddać go kastracji.
Wyrok został wykonany 23 maja 1936 roku w więzieniu Schweina. Mężczyzna zabrał do grobu niejedną tajemnicę. Nigdy nie udało się ustalić pełnej listy jego ofiar. Mówi się, że odnaleziona dwunastka to tylko wierzchołek góry lodowej. Przestępstw seksualnych zegarmistrza mogło być nawet około 100, a ofiar śmiertelnych 30. To już koniec informacji, które udało mi się znaleźć o tej sprawie. W opisie zostawiam wam linki do artykułów i źródła. Miłego dnia. Cześć.